Panie trenerze, no dzisiaj stał pan tak w rozkroku pomiędzy jedną ławką a drugą. Serce rozdarte też?
Serce jest jedno dla Cracovii i dla obydwu drużyn. Ja zarówno tą drużynę, z którą na początku tutaj w Cracovii robiłem awanse i z którą naprawdę przeszedłem wspaniałą drogę. Ja, oni, piłkarze, kibice, noszę w sercu i obecną drużynę noszę w sercu, także to serce nie jest rozdarte, rozdarte. No i myślę, że wszyscy się charakteryzujemy tym, że mamy miłość do tego, do tego klubu. Wiele temu klubowi zawdzięczamy i, i wiele nas z tym klubem łączy i to było dzisiaj widać i fajnie, że taki mecz miał miejsce, że spotkała się ta drużyna, która kiedyś tutaj grała naprawdę świetnie, z tą obecną drużyną, która też radzi sobie bardzo dobrze.
A jak się panu podobało to spotkanie tak pod względem sportowym? Bo miałem wrażenie, że no chociażby Matko Perdic, że on tak wziął do siebie to dzisiejsze spotkanie.
No, Matko jest ambitnym zawodnikiem i na pewno nie chciał nic z siatki wyciągać. Zresztą wybronił bardzo dużo sytuacji takich, po których mogły wpaść bramki. Natomiast uważam, że no, mecz był bardzo fajny. No, trzeba pamiętać o tym, że moja drużyna obecna jest cały czas w treningu, natomiast w tej poprzedniej ekipie już spora grupa piłkarzy nie gra. A niektórzy jeszcze grają, ale, ale to nie był cały zespół, który na co dzień normalnie trenuje i gra w rozgrywkach ligowych, a pomimo tego piłkarze stworzyli kilka naprawdę fajnych akcji kombinacyjnych, zagrania między Arkiem Baranem, Piotrkiem Gizą czy Pawłem Nowakiem, takie wykańczające podania na Łukasza Szczoczarza. To były te momenty, które parę lat temu żeśmy tutaj oglądali. No i pewnie dyrygujący obroną Kaziu Węgrzyn, jak to w jego zwyczaju. Dalej z żelaznymi płucami Krzysiek Radwański i Marek Baster, Marek Citko no, ze swoją klasą, bo przy rzucie karnym tą klasę pokazał. Także chłopaki tutaj no, zaprezentowali się dobrze, czy zawsze ambitny Marcin Dudziński, czy, czy Michał Świstak, czy Marcin Makuch, no, czy w bramce Marcin Cabaj. No, to byli przecież wszyscy ci piłkarze, którzy tutaj bronili naszych barw i to z dużym powodzeniem.
Frekwencja też bardzo fajna. Część osób nie była pewna właśnie, ile, ile kibiców Cracovii przyjdzie na to spotkanie. Tymczasem no, wiele osób chciało oddać hołd Janowi Pawłowi drugiemu, ale również zobaczyć te były gwiazdy Pasów.
No przede wszystkim tym dzisiejszym meczem chcieliśmy oddać hołd Janowi Pawłowi drugiemu. Chcieliśmy mu za wszystko podziękować, nie tylko w modlitwie, każdy indywidualnie, czy w modlitwie zbiorowej, tylko też również poprzez taki mecz, takie wydarzenie. Ojciec Święty zawsze ciepło wyrażał się o Cracovii. Te słynne Cracovia Pany to mówi samo za siebie. Natomiast Trzeba pamiętać też o jednej rzeczy, że myśmy byli ostatnią grupą taką zorganizowaną, która miała tą szansę u Ojca Świętego być na audiencji prywatnej i myślę, że kibice, którzy dzisiaj naprawdę licznie przyszli na nasz stadion, chcieli zarówno, tak pan powiedział, oddać hołd Janowi Pawłowi drugiemu, ale też magnesem było przede wszystkim to, że przyjechali ci zawodnicy, no, o których kibice pamiętają, co dla Cracovii zrobili, też chcieli się z nimi spotkać, też chcieli ich zobaczyć i też chcieli na pewno udzielić wsparcia obecnej drużynie przed ciężkim wyjazdem do Łodzi.